Witam wszystkich, z tej strony Owcal, a to jest nowa seria na tym kanale, czyli Let's Play Pokemon Unbound. I nie jest to Nuzlocke niestety, bo jeszcze nie jestem aż tak bardzo przygotowany, jeszcze nigdy tego e, romhacka nie uruchamiałem, e, więc to jest dla mnie nowość, ale wyglądało fajnie, więc e, postanowiłem spróbować. E, więc co? Zaczynajmy. Okej, wybierz postać. Dobra, czyli mamy do wyboru albo chłopa, albo babę. Ja jestem chłopem, więc bierzemy chłopa. Tutaj kolor skóry. Weźmy ten. Okej, kolor włosów. Tutaj fajne opcje mają. Okej, takie powiedzmy weźmy, fioletowe. Jacket color. Weźmy czarną. Trim color. Okej. Dobra, weźmy o te. Będą pasować. Teraz moje imię to jest oczywiście Owcal, jakby ktoś nie wiedział. Więc tak się nazwiemy. Czy to jest twój pierwszy raz, kiedy grasz w Pokemon Unbound? Tak. Czy używasz któregoś z tych emulatorów? I nie, nie używam. Czy zapominasz e, zapisać często? Zapisywać grę? Nie. Ja staram się często zapisywać. E, czy lubisz trudne mm, wyzwania jakby, czy tam zagadki? E, nie. Nie lubię zbytnio. Okej, czyli mamy na, na easy. No dobra.
Czy znam się na typach? No to tak. Tutaj też. Eee, ja jakoś mega dobry w walki to nie jestem. Więc spróbujemy yy, bez tutaj jakichś trudności, więc kliknijmy, że yy, jest. Ok, czyli jakby normalny tryb trudności. Właśnie o to mi chodziło. E, tak, raczej nie będziemy tutaj podwyższać poziomu trudności. No i zaczynamy.
szesnaście lat temu. Jeśli ktoś nie rozumie angielskiego, to postaram się mniej więcej skrócić mm, tą historię. Y, może i nie dużo zrozumiałem, ale wiem, że mm, była wojna i jest tam tutaj jakiś e, król tego regionu, który użył jakiejś maszyny destrukcji, e, żeby zakończyć wojnę, ale później coś tam się wydarzyło i musiał, musiał zebrać e, legendarne Pokemony. Więc to w takim mega mocnym skrócie. Teraz przechodzimy dalej. Bo tutaj widzimy jakiegoś gościa i hupę. Okej, to jest trochę smutne. piętnaście lat później.
Okej, zapowiada się bardzo ciekawie. Czas dzisiejszy. Czy tam teraźniejszy. To chyba my jesteśmy. O kurde. Ty, my chyba zgona zaliczyliśmy. Nie no, pewnie tutaj nam z jakimś kijem walnęli. Włożyli gdzieś. Okej, czyli widzimy, że trener mm, tego hupy trochę się wkurzył na nią, czy tam na niego. Dobra, możemy chodzić. Ty, w ogóle tutaj nasza postać automatycznie biega. Jak przytrzymam, to chodzi, czyli to działa na odwrót niż normalnie. A dobra, da się przyzwyczaić. Dostaliśmy potiona. Mimo że żadnych Pokemonów nie mamy. No ale dobra. Okej, tam ktoś poszedł. Tu raczej się nie da dostać. No właśnie. Sprawdźmy, co tutaj jest. Pokemony uwięzione w klatce. No to nieźle tutaj się wszystko zapowiada. To jakieś kryminalne sprawy. Kolejny potion. Dobra, chodźmy do tego typa na dole.
Okej, czyli nie tylko my zostaliśmy tutaj zamknięci. Te Pokemony w klatce. Okej, czyli mamy nowego sojusznika, widzę. I możemy go nazwać. Czyli tutaj nasz rywal, który jednocześnie jest naszym sojusznikiem, więc jakby go tutaj nazwać. Ostatnio nazwaliśmy rywala Mleczny w serii z Pokémon e, Fire Red Randomizer Nuzlocke. A więc teraz nazwiemy ciebie Slicer. Slicer, czyli kolejny youtuber. E, możecie wejść na jego kanał, jeśli chcecie. Tam on sporo to on nie wrzuca, ale, ale coś tam wrzuca. No i dobra. Mamy nowego sojusznika, którym jest Slicer. Okej, czyli musimy się stąd wydostać. Okej, dobra, sprawdźmy. Dobra, czyli chyba będziemy uwalniać te Pokemony, które są w środku. No właśnie. O kurde. Czyli to są nasze startery w tej grze. Gible, Larvitar i Beldum. E, Belduma to od razu eliminuję. Najmniej z nich e, trzech lubię. Albo Gible, albo Larvitar. I nie wiem. Weźmy może Larvitara. To jest taki klasyczek. Dobra. I jesteś e, płci żeńskiej, więc nazwiemy ciebie Godzilla. Czy tam Godzilla.
Mam nadzieję, że to tak się pisze. Godzilla. No, dobra. Tutaj bierze chłop Belduma. W sumie to Slicer. <laughs> A Gible sobie poszedł. Dobra, czyli teraz e, pewnie tutaj. No właśnie. Dobra, czyli chyba będzie pierwsza walka. Okej, i widzę, że ta walka jest podwójna. Inkay i Skorupi. Ty, mamy dziesiąte levele. Całkiem sporo. Ty, co to jest? Cube. Założę się, że to jest coś na stylu plecaka. Dobra. E, weźmy Rock Throw i na Skorupiego. Mm, weźmy teraz na Inkeja. Dobra. Skorupi padł. Teraz tylko Inkeja dobić. No teraz ten kryt to mi niepotrzebny, przepraszam bardzo. Ale dobra, pokonaliśmy Shadow Grand. Tutaj widzę, jak, że jakąś organizację mają. Kurde, to musiało zaboleć.
Okej, czyli też czeka nas walka ze Slitzerem, e, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie gadaj, że będziemy musieli z nimi walczyć. No dobra. Możemy normalnie przejść, oni mają nas w dupie. Co tu się dzieje? Spal to. Uuu. Okej, tu mieliśmy jakąś cutscenkę. Złe rzeczy się tutaj dzieją. Ale przynajmniej mamy dobrą historię tutaj napisaną. Dlatego yy, pozdrowienia dla yy, twórcy haka. Wiem, że tego nie zobaczy, ale no ale się postarał chłop. Dobra, tutaj o nie, zagadki. No dobra. Jesteśmy w mieście. Czyli widzimy tutaj naszego profesora tego regionu.
No dobra, czyli to teraz jest ta walka. Myślę, że się uda, bo mamy super efektywny ruch na, na Belduma. A nim jest Bite. Flash nic nam zbytnio nie zrobi, myślę. To tym bardziej. No i koniec walki. Wygraliśmy ze Slicerem. I mamy jedenasty poziom. Szybka walka. Takie walki mi się podobają. Okej, paczka w Bellingtown. Czyli założę się, że będziemy musieli tam pójść i ją przynieść. Oj, dostaliśmy repelę. Bardzo dziękuję. No dobra, Pokédex. Czyli nasza przygoda się oficjalnie zaczyna. Ja w ogóle nie wiem, jakie w tej grze będą Pokemony. Nawet nie wiem, z jakiej generacji są. E, więc zobaczymy, jaka będzie moja drużyna.
Dobra, czy jeszcze musimy pójść e, do mamy naszej. Dobra, ta gra się zapowiada bardzo ciekawie. Daj przeczytać. Rezydencja Slicera, czyli tutaj mieszka Slicer. Dobra. Czyli trzeba czytać znaki. A na tym co pisze? A, nic nie pisze? Dobra, o tutaj coś jest. Owcal's Residence, czyli nasza rezydencja. Czyli tutaj pewnie jest moja mama. No właśnie. Super Cubes Mission Log. Okej. Czy tu na jakieś misje? Dobra. To mi się podoba. Będziemy widzieć, jakie mamy misje do zrobienia. To jakiś kolejny. Battle Component. To jest porąbane. Jakoś, kurde. Jakiś cube. Kostiumy. Okej, mogę zmieniać ubiór. Ciekawe, skąd ja wezmę ten ubiór. No i dobra. Tak się zaczyna nasza przygoda, a ten odcinek się kończy, więc yy, widzimy się w następnym. No i co? Żegnam.